Kolejna osoba nie jest taka oczywista. Czy to będzie kobieta, czy to będzie mężczyzna? Jedną rzecz można powiedzieć o niej, o nim. Jest jak list, dzisiaj będzie przez nas polecony. Pan Jarek?
Tak, zdecydowanie.
Mam dla pana przesyłkę. Zastałem pana w pracy, tego człowieka mediów, który wyrósł z informacji, słynie z błyskotliwości, w której nie równa się z nikim. Proszę o podpis potwierdzenia odbioru przesyłki.
Bardzo dziękuję. Zna pan jakiś rytm do Piękny wiek dwadzieścia lat, jakoś to połączyć?
Piękny wiek, dwadzieścia lat, musisz razem z nami być tam, brat.
<laughs> Dobre. dwadzieścia lat. Minęło od tak, natomiast zdecydowanie jestem ciekaw, jak się zmieniła ekipa, jak się zmienili widzowie, jak się zmieniło studio, więc mam nadzieję, że spotkamy się, no może nie bladym świtem, ale jednak rano w Dzień Dobry T V N już we wrześniu.
Cześć, tu Dorota i...
I Marcin, jeśli obejrzałeś materiał do końca, zostaw komentarz o treści. Dzień dobry i zasubskrybuj ten kanał. A po więcej zapraszamy na...
Dzień dobry, kropka T V N kropka P L.